Witam serdecznie, tutaj Matt2Hot, a to jest boostowanie na ekranie. Sorry, że tak mało tych kart dzisiaj, dwa Gatecrashe, jednak moja sytuacja finansowania pozwala mi na więcej. Ja ogólnie świat mi się sypie, zawalił. Kurwa, nie życzę nikomu takich pierdół, które ja teraz przeżywam. Co by zrobił Clint Eastwood w takiej sytuacji? Co ja się pytam? Pewnie zajarałby szluga i wymyślił jakiś plan. Ale dobra, lecimy, co my nie będziemy się pierdolić. Dwa Gatecrashe, ponieważ liczę na Simika i Borosa. I mamy Towering Thunderfist, Basilica Screecher, Deadcult Roach, Pit Fight, Gruul Guildgate, Court Street Denizen, Neutralize, Armored Transport, Totally Lost, no i mamy <clears throat> no Uncommony, Skak Guild Mage, Kraken coś tam, nie umiem tego przeczytać, Homing Lightning, o i Master Biomancer. Jest ok. Czy jest jakiś foil? Jest foil, foliowany Verdant Haven. Biomancer genialnie, potrzebuję do Simika, mam już jednego od Mikke, którego serdecznie pozdrawiam. Jest git, jest. Już mi to humor jakiś poprawiło. Zobaczymy, co w następnym booście. Czy będzie coś fajnego? Night Watch. Odkładam tutaj. Gutter Skulk, nie wiem, Skulk. Disciple of the Old Ways. Primal Visitation, dobrze przeczytałem. Wojek Halberdis, kawał dobrej karty. Simic Guildgate. Basilica Guards, Ember Beast, Sky Games, Slate Street Ruffian i mamy Serene Remembrance, nie wiem jak Remembrance, coś takiego, chuj wie co to. Urban Evolution, Crowded Ceratok, Hi, Boros Reckoner! Ale mi to humor poprawiło, jestem normalnie w siódmym niebie. Dwie bardzo dobre karty, Boros, hehehe i Master Biomancer. To było boostowanie na ekranie, któraś tam edycja. Mówił do Was Magister Magica Matt2Hot. Trzymajcie się, do następnego, ale jestem szczęśliwy. Maklu, ty kurwo, widzisz to? Jednak szczęście się odwróciło do mnie.